No change, I can't change, I can't change.
Be the Best to spotkanie, które łączy pasjonatów branży ślubnej, zarówno tych, którzy dopiero wchodzą w ten świat, ale również tych, którzy już w tej branży działają od wielu lat. Po trzech udanych edycjach tym razem przenosimy się do magicznego Pałacu Rozalin, a tam wspólnie będziemy uroczyście otwierać sezon ślubny 2024. Będzie to niezwykła okazja do tego, żeby się spotkać, nawiązać relacje i doświadczać wspólnego, przyjemnego czasu. Be the Best już 19 kwietnia w Pałacu Rozalin. Nie może Was zabraknąć, ponieważ przygotowaliśmy niezwykłą aranżację, którą zaskoczymy każdego z Was. Liczba miejsc ograniczona, dlatego nie zwlekajcie, zapisujcie się na to niezwykłe wydarzenie i bądźcie z nami 19 kwietnia w Pałacu Rozalin.